Dzień dobry, przedstawiam Państwu celę trzeciej generacji. To jest ta cela sucho-mokra. Jak widzicie Państwo, tu jest zasilanie od góry. Tu i tu. Połączyłem to razem jednym trójnikiem i tu idzie przewodem zasilanie do zbiorniczka. I to jest wszystko. Ona podczas pracy, ja później pokażę, uruchomimy silnik. Teraz tutaj spuściłem gaz, bo jest ciśnienie w całym układzie powyżej jednej atmosfery. Jak elektrolizer pracuje, ten gaz idzie tą rurką do dołu zbiorniczka wyrównawczego. Od dołu wychodzi tu. Tu dałem zawór zwrotny. Całkiem niepotrzebny, ponieważ tutaj się utrzymuje cały czas ciśnienie. Idzie do, tutaj opaską jest to spięte, żeby nie latało, do bublera. Proszę, w bublerze jest benzyna. Widać. Z bublera tym oto przewodem przez zawór zwrotny dałem, ponieważ ciśnienie, które jest w układzie, zaraz pokażę, tutaj on idzie do układu gazowego LPG do sekwencji. O, sekwencja idzie, idzie, idzie i do wtrysków. Ale cofając się tu, tutaj się wytwarza ciśnienie rzędu do 1,5 atmosfery. Żeby te ciśnienie nie cofnęło się, dałem tutaj zawór zwrotny. Teraz uruchomię samochód. Zaraz będzie widać.
Imienia Zofii Nasierowskiej w Ełku oraz Magda Kozłowska.
O, już się włączył, bo przeszedł już na gaz. On automatycznie, jak sam się przełącza na gaz, się włącza właśnie amperomierz. No jest tutaj na 9 amperach, można powiedzieć. No i teraz idziemy, zobaczymy, jak to pracuje. Proszę, tutaj, aha, najpierw pokażemy, jak pracuje.
Właśnie, tutaj jak widać, jednym i drugim przewodem idzie gaz. Oprócz tego ten gaz idzie tym przewodem do zbiorniczka wyrównawczego. Tutaj może pokazuję, zapewne widać. Ale i również tym przewodem napływa do elektrolizeru właśnie elektrolit. To wszystko odbywa się, jeśli to może z tej strony, nie, nie będzie z tej strony widać, lepiej z tej strony widać, jak właśnie bąbluje. Pokażę jedno takie zjawisko, które zaobserwowałem, a mianowicie po dodaniu gazu, jak zwiększa się bąblowanie. Było widać. No wszystko, dziękuję bardzo.